W dzisiejszym odcinku urządzenia Nokta Makro, e, pinpointery impulsowe zresztą, e, bardzo fajna zintegrowana bateria, można ładować z U S B z powerbanka. Natomiast mamy dwa modele, model Scuba i model Pointer. Czym one się różnią? Model Pointer to jest model bazowy, w którym też można wymieniać głowicę i on jest tylko z tą głowicą pinpointerową. Jak widzicie, my je pokażemy dokładnie zaraz na stole. Natomiast w modelu Scuba dostajecie od razu dwie głowice naraz. One są w zestawie, są w pudełku i macie urządzenie bardziej uniwersalne. Po co komu takie urządzenie? Przede wszystkim lepsze jest od urządzeń znanych na rynku V L F, pod tym względem, że to jest urządzenie impulsowe, lepiej się kalibruje do gleby, lepiej działa w trudnych warunkach glebowych. To jest jego zaleta. Drugą sprawą poza wymienną głowicą jest to, że jest wodoodporny do sześćdziesięciu metrów. Także to daje jakiś komfort pracy. W zestawie macie, pokażę co macie w zestawie, to za chwilę. Do czego używać tego urządzenia? Ktoś powie, że tylko do nurkowania w zasadzie, to po co komu taka głowica? Wcale nie, dlatego że takie urządzenie idealnie się sprawdzi do przeszukiwania belek strychowych, piwnic, miejsc takich jak jakieś fundamenty, które zostały, trudno dostępnych dla zwykłego wykrywacza, który jest na patyku i ciężko jest nim się po prostu dostać gdzieś głębiej. Dzięki takiemu urządzeniu jesteście w stanie w takich miejscach trudno dostępnych prowadzić poszukiwania. Wiele osób o tym nie myśli, no bo zakłada, że to jest typu sprzęt po prostu do wody i to wszystko duża, ciężka głowica. Ta głowica też daje te, taką przewagę, że ma większe pole przemiatania, większy zakres pracy i daje możliwość po prostu głębszego sięgania w tym momencie. Oczywiście urządzenie jest jednotonowe, to jest pointer, pinpointer, prawda, gdzie no nie macie dyskryminacji żadnej. Ja za chwilę pokażę z bliska na stole, jak te urządzenia działają i objaśnię szczegóły. Zaczniemy od pointera, to jest najprostsza wersja dostępna w naszym sklepie omnitron kropka p l. Tak samo jest wymienna głowica, możecie sobie taką głowicę dokupić większą do nurkowania, do przeszukiwania większych, na większą głębokość większych e, e, obszarów. To jest najprostsze urządzenie, które jest w ofercie. W zestawie poza samym pointerem z wymienną głowicą macie kaburę dodaną, macie osłonę, która jest dodana. To jest też ewenement, dlatego że nie wszystkie firmy dają Wam osłonę do pointera. Tutaj tą osłonę dostajecie od razu. No i macie jakieś dodatki. Ważną rzeczą jest w ty-, w tym sprzęcie jest to, że ten korek pełny jest do sześćdziesięciu metrów wodoodporny, ale jest taki korek z membraną, który umożliwia lepsze wydobywanie się dźwięku. On jest deszczoodporny i też jest od razu w zestawie. Kabel do ładowania U S B, myślę, że nie ma sensu pokazywać. Zapasowe uszczelki, producent dba o detale, to jest ważna sprawa, nie wszyscy to dają. No jakiś tam skromny karabinczyk, e, do zapinania, żeby nie zgubić, no to jest rzecz umowna, oczywiście każdy sobie zastosuje, co będzie chciał. Tak wygląda taki pointer, ale oczywiście macie wersję Scuba i teraz wersja Scuba przychodzi w takim pudełku.
I może być w wersji czarnej, może być w wersji żółtej. Do wyboru, do kolorów, co kto, co kto, co kto uważa. I już mamy pudełko. Ja pokażę to pudełko, może to pudełko złożymy w tej chwili, żeby nie przeszkadzało. Mamy takie pudełko eleganckie z gumową uszczelką. Tutaj producent jakby zadbał o detale. No i oczywiście e, rzeczy praktycznie te same, które są w tym zestawie, czyli też uszczelki, też smycz, e, ale mamy już dodatkową głowicę, poza korkiem oczywiście, o którym mówiłem. Mamy już dodatkową głowicę, czyli to urządzenie jest kompletne. Ono może być żółte albo czarne, to jest nieistotne. E, pod klapką mamy zintegrowany akumulator, możemy go ładować z U S B, z powerbanka. E, jest to istotna rzecz w przypadku takim, że gdzieś wyjedziemy, prawda, i, i nie mamy baterii przy sobie. Taki powerbank czy ładowanie na przykład z ładowarki samochodowej uratuje nam po prostu życie. Kompaktowe gło-, głowice, szybko demontowalne. Tak naprawdę trzeba zwrócić tylko uwagę na to, żeby spas-, spasować te strzałki. To jest bardzo istotne, to jest zapięcie magnetowe. Ono się w tym momencie uszczelnia i tyle. Funkcję urządzenia znajdziecie w innym filmie. Macie tutaj latarkę, macie wibrację. Możecie to urządzenie regulować za pomocą przycisków, możecie regulować czułość, co też jest istotne. Ale najfajniejszą rzeczą w tym, w tych pointerach, tych trzech, które tutaj są pokazane, one współpracują z słuchawkami bezprzewodowymi firmy Nokta Makro z zieloną edycją, czyli kiedy używacie wykrywacza Cruisera, czy Amphibio, czy Simplexa, w momencie włączenia pointera, pointer e, będzie w słuchawkach słyszalny i będziemy mogli słyszeć dźwięki, tak jak w X P D U-sie. To jest, to jest bardzo fajna sprawa. To dotyczy tylko tej zielonej edycji tych słuchawek, więc to jest bardzo istotne. I dotyczy tych wszystkich pointerów, które są, czyli pracują z bezprzewodowymi słuchawkami. Fajna rzecz, że producent takie rzeczy daje. Dodatkowo, jeśli macie zakłócenia, bo to jest urządzenie impulsowe, które dzięki temu, że ma nieco lepsze osiągi, jeśli chodzi o stabilność pracy w takiej bardziej zmineralizowanej glebie, to ma też tą wadę, że może zakłócać zwykłe urządzenia V L F. Można się odstrajać z wykrywacza, ale z tego urządzenia też się można odstroić od częstotliwości. Czyli jeśli mamy jakiekolwiek zakłócenie, odstrajanie wykrywacza nie pomaga, ten pointer ma możliwość odstrojenia. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tych pointerów, piszcie pod tym filmem, korzystajcie z naszej strony omnitron kropka p l, tam jest czat, w zasadzie dwadzieścia cztery godziny na dobę dostępny i możecie spokojnie za pomocą tego czatu z nami się komunikować.